Cześć, siemano widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek z Farminga dwadzieścia dwa z serii Postępowy Rolnik i dzisiaj będziemy kultywatorować pole obok domu. Ym, trzydziestka już jest podpięta do kultywatora i lecimy tutaj do robotą. Poza odcinkiem co tam się stało? Dobra, nie wnikam. Poza odcinkiem widzowie ten, dokończyłem prasowanie i pozbierałem te kostki. Kurde, widzę, może trochę szybciej. Im szybciej, tym, im szybciej, tym lepiej. Widzowie, piszcie, jak, czy u was już zaczynacie siewy w realu, czy jeszcze nie. Nie no, pewnie dużo osób zaczęło, a niektórzy może już kończą nawet. Ci, co mają mniejsze gospodarki. Bo my, widzowie, jeszcze nie sialiśmy nic, bo będziemy pszenicę siać. Sorry, widzowie, że trochę ochrypnięty jestem, ale no, jestem trochę już zmęczony, bo no dzisiaj dosyć dużo robiłem. Nie powiem, że nie. Trawę dla kur kosiłem. No i w ogóle takie. Widzowie, ogólnie wy to widzicie, będziecie widzieć w sobotę, a ja nagrywam w czwartek. Nagrywam na zaś, bo nie mam co robić dzisiaj wieczorem. I no ogólnie to tak. Kurde, widzę, szkoda, że od tej strony się otworzyć nie da, lepszy przeciąg bym miał. No teraz wezmę z tej strony, widzowie. Polecimy. Dookoła to pole będzie zrobione już i będzie przyjemniej się robić. Opuściłem, dobra. I rura. Ogólnie widzę, się zastanawiałem też trochę nad, nad wzięciem jakiegoś pola w dzierżawę. No ale no na razie to niezbyt. A i widzowie, ogólnie co miesiąc ma, mi przychodzi kasa za mleko, bo mam takiego moda, że się mleko automatycznie sprzedaje i to jest mega fajnie, bo co codziennie mi kasa przychodzi za to mleko. I no w taki sposób też się możemy dorobić.
Ale tam trzysta złotych to niezbyt dużo, ale no zawsze coś. Bo zarabiam, dostaję trzysta złotych za... A nie wiem w sumie ile. W tym miesiącu chyba było trzysta dwadzieścia? Nie wiem. Nie wiem, ale też nie wiem, ile mleka było wtedy. Widzowie, ogólnie piszcie, czy wy też już się nie możecie doczekać na Farminga dwudziestkę dwójkę. I napiszcie, czy będziecie na Bednarach, bo ja niestety nie będę, bo ja mam tam daleko, ale z chęcią bym tam pobył trochę. Ale szkoda, że tam nie będę, bo no, dużo osób będzie znanych. M S T będzie. Mm. Fit Farmer będzie. Nie wiem, znam go, nie, piszcie, czy znacie Fit Farmera. M S T. No i też y, gra o plon chyba ma być też. Nie ma z tego swojego Ursusa brać chyba. Ale tam nie wiem, nie oglądałem jeszcze odcinka. Ale oglądam gra o plon ogólnie. Fajne, fajne. Tylko ja nie wiem, jak można mieć takiego pecha, widzowie. Ja mu serio współczuję. Ale czekam na kolejny funny moments. To funny moments, no nie powiem, że nie jest fajne. No bo jest bardzo fajne akurat. A najlepsze jest to, jak gania... Ja się śmiałem mega z tego, jak kurde ten... Krowy, byki, nie wiem. Nie wiem, co on ganiał. Yy, metalową rurką, czy tam, czy tam drewnianą ganiał, kurde krowy przeganiał, czy byki, nie wiem, czy jałówki, nie wiem, co on tam trzymał. Ale no mega <laughs> śmiałem się z tego. Przeganiał je chyba, żeby gnój walić. Ale nie wiem, bo nie, nie widziałem tego odcinka, tylko funny moment widziałem. O, widzowie, Ru-, ruch się ruszył. O, korek się zwalnia. No szybko widzowie idzie to kultywatorowanie. Tylko co tam się... No, już po wszystkim. Ale nawet nie widziałem, widzowie, co tam się stało, a mieszkam blisko. Mogłem dzisiaj jeździć w tym odcinku.
Ale, to, ale nie było chyba żadnego wypadku z tego, co widziałem stąd, tylko chyba jeden drugiemu wyjechał i się tam kłócili. A ludzie zamiast ich ominąć, zamiast to, zamiast tamto, to będą stać i patrzeć i słuchać. Widzowie, napiszcie, kurde, za dużo pisania będziecie mieli. Widzowie, ogólnie napiszcie, czy wy, jak, w jakim zawodzie będziecie chcieli być, jak już skończycie szkołę średnią, szkołę podstawową, gdzie idziecie, albo gdzie już poszliście. Bo ja, widzowie, chciałbym pójść do technikum rolniczego. Bo mega chcę być rolnikiem, widzowie. Kocham to, kocham to po prostu. Miłość moja to rolnictwo. Jak na razie. Dobra. A co robimy, widzę tutaj poprzeczniak. A to jest sąsiad jak już szybko zrobił, widzowie. Po prostu no niesamowite. Kurde. Biegi mi, widzowie, coś przeskakują w tej trzydziestce. No, co jest? Trzydziestka, widzę, wariuje coś. Dzisiaj. Tutaj widzę niewygodna ta kabina, wam powiem. Schylać się muszę. Ale tam taką kupiłem, taką będę miał. Widzowie, ogólnie współczuję osobom, które mają tu powódź. No widzowie, bo to jest teraz tragedia. Powtórka dziewięćdziesiątego siódmego chyba? Czy dziewięćdziesiątego ósmego, nie wiem. No widzę, mega współczuję wam. Wszystkim tym, co w ich miastach lub wsiach jest ta powódź. Bo to, co na TikToku widziałem, widzowie, to to przechodzi ludzkie pojęcie, widzowie, no. Ta woda nawet auta porywa. Ale widzowie, co jest najlepsze, w wiadomościach nie pokazują tego, co ludziom na gospodarstwie ta powódź porobiła, tylko pokazują miasta.
A te maszyny, które ta, ta powódź zniszczyła, mogą być więcej warte niż taki jeden blok, widzowie. No bo widzowie, no nie powiem, że... No bo takie kurde duże ciągniki, no to kurde, mega dużo kosztują. Ale ja tam widzę, wolę chyba jednak Ursusami ten jeździć. Bo tą nową technologię to nie ogarnę tego. <laughs> O, przyjechała chyba mama z pracy. W ogóle widzowie, piszcie. Albo nie, dobra, już nie piszcie. <laughs> Życzę wam widzowie dobrych ocen w szkole, zdrowia, szczęścia i ogólnie dobranoc tym, co oglądają to późno. I no, życzę wam miłej niedzieli, a nie w sumie miłej soboty, bo to jak to wstawiłem. W ogóle miłego weekendu wam życzę. Yy, I no. To będę kończył już ten odcinek jedenastą minutą. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie.